Lider tabeli Trefl Gdańsk męczył się w Międzyrzeczu, ale pokonał Orła. Zwycięstwa odniosły też drużyny Energetyka i Morza. Mimo zwycięstwa Morze pozostało na ostatnim miejscu w tabeli. Ciekawa końcówka rundy zasadniczej szykuje się w górze, bo o drugie miejsce walczą Fart Kielce i Joker Piła. W meczach o pierwsze miejsce w grupie pierwszej zmierzyły się dwie akademickie drużyny. Na razie górą studenci Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, którzy wygrali dwa mecze po trzy do dwóch. W spotkaniach o utrzymanie Orion Sulechów okazał się lepszy od Czarnych Pruszcz Gdański, ale pokonani zapowiadają srogi rewanż na własnym terenie. W grupie drugiej o awans walczą rezerwy Skry Bełchatów i Sudetów Kamienna Góra. Po dwóch meczach remis jeden do jednego. W grupie trzeciej w finale rundy play-off spotkały się Pekpol Ostrołęka i Ósemka Siedlce. Zespół z Ostrołęki wykorzystał atut własnego boiska, ale zwycięstwa w pięciu setach zapowiadają wielkie emocje w rewanżu. Natomiast w walce o utrzymanie Armaty wytoczył wreszcie Armat Kozienice. Outsider rundy zasadniczej postarał się o sensację. Dwa razy pokonał na wyjeździe Lechię Tomaszów Mazowiecki. Mos Będzin remisuje po dwóch meczach z krakowską Wandą. Kibice w Krakowie ostrzą sobie apetyty na rewanżowe spotkania. W grze o utrzymanie skutecznie okazali się siatkarze S T S Skarżysko-Kamienna. Dwa wyjazdowe zwycięstwa każą w ekipie S T S upatrywać faworyta konfrontacji z Górnikami. Murowany faworyt z Murowanej Gośliny nie zawiódł. Dwa razy pokonał Jokera Świecie, ale drugie spotkanie trwało aż pięć setów. Wielki krok do pozostania w drugiej lidze zrobiła Calisia Kalisz, która odniosła na swoim terenie dwa zwycięstwa nad Zawiszą Sulechów. Niespodzianka w grupie drugiej, Gaudia Trzebnica tylko raz pokonała u siebie A Z S Politechnika Śląska. W rewanżowych spotkaniach w roli faworytek wystąpią Gliwiczanki. W Jaworze nikt nie dopuszcza myśli o degradacji Olimpii. Siatkarki z tego klubu podejmowały S M S L O Drugi Opole. Wyższość drużyny z Jawora nie podlegała dyskusji. W sobotnim meczu gospodynie triumfowały trzy do zera. Wyniki setów do piętnastu, dwudziestu trzech i osiemnastu wystarczą za cały komentarz. Miejscowe po prostu były zdecydowanie lepsze. W niedzielę wiele się nie zmieniło, z tym tylko, że w pierwszym secie Opolanki pokazały, że nie zamierzają rezygnować z walki o zachowanie miejsca w drugiej lidze. S M S zwyciężył dwadzieścia sześć do dwudziestu czterech, ale potem wszystko wróciło do normy. Gładkie wygrane do szesnastu, dwudziestu trzech i ponownie do szesnastu załatwiły sprawę. Olimpia objęła prowadzenie dwa do zera w meczach o utrzymanie w grupie drugiej. Szóstce Biłgoraj brakuje już tylko jednego zwycięstwa nad akademiczkami z Radomia. Przegrana do dziesięciu w trzecim secie drugiego meczu wystawia studentkom Politechniki marne świadectwo. To mecz dwóch zdecydowanie najsłabszych w rundzie zasadniczej zespołów trzeciej grupy. Obie ekipy zebrały też lanie w pierwszej rundzie fazy play-off o utrzymanie. W efekcie przyszło im rozstrzygnąć między sobą, która drużyna pozostanie w lidze.
Najpierw gospodyniami dwóch meczów były siatkarki z Elbląga. Trenerzy mobilizowali swoje zespoły. Spokojniej było raczej w obozie Orła. Trener B P T S miał chwilami dość tłumaczenia. Choć w sporcie dobry humor jest wskazany, to na parkiecie o żartach nie było mowy. W sobotnim spotkaniu Orzeł zwyciężył trzy do jednego. Siatkarki z Elbląga miały sporą przewagę i wydawało się, że następnego dnia znowu bez problemu zwyciężą. Po dwóch setach wygranych do dziewiętnastu i dwudziestu jeden siatkarki Orła były o krok od wygranej. Tymczasem siatkarki z Białegostoku wzięły się w garść i dwa kolejne sety padły ich łupem. W tiebreaku przyjezdne poszły za ciosem, wygrały piętnaście do dwunastu i wyrównały stan rywalizacji w meczach na jeden do jednego. Zacięty bój o pierwsze miejsce w grupie czwartej, ale nie powinno to dziwić, bo derbowe mecze zazwyczaj przynoszą wielkie emocje. W spotkaniach o utrzymanie w drugiej lidze na razie remis jeden do jednego. Najpierw wygrał Maraton, ale w rewanżu po pięciu setach cieszyły się siatkarki z Jasła. W naszym magazynie wracamy do spraw reprezentacji Polski. Tym razem reprezentacja Polski juniorów, którą już za chwilę, bo zaraz po świętach wielkanocnych, czeka udział w turnieju eliminacyjnym do Mistrzostw Europy, które zostaną rozegrane na przełomie sierpnia i września na Białorusi.
Od poniedziałku rozpoczynamy ostatni etap przygotowań do kwalifikacji do Mistrzostw Europy Juniorów. Na początku kwietnia będziemy rozgrywali taki turniej w Czarnogórze. Naszym przeciwnikiem będą zespoły Izraela, Norwegii, Włoch, Hiszpanii i Czarnogóry. No jest to na pewno turniej trudny, ponieważ gramy pięć meczów pod rząd. Każdy z tych przeciwników jest inny. Na pewno najgroźniejsze zespoły to będą Włosi, Hiszpanie i gospodarze, dlatego też no, czeka nas bardzo trudna przeprawa, tym bardziej, że tylko zwycięzca awansuje do Mistrzostw Europy, natomiast zespoły z drugich i trzecich miejsc będą jeszcze grały w lipcu turniej barażowy, no ale to już jest niejako kolejny etap.
Tymczasem trenerowi Grzegorzowi Rysiowi po meczu w Pile przybyło zmartwień. Kontuzji doznał przyjmujący S M S Spała i reprezentacji Polski Adrian Buchowski. Zawodnik nieszczęśliwie skręcił lewą nogę w kostce. Wyglądało to dość groźnie. Siatkarz o własnych siłach boiska nie opuścił. Pomogli koledzy z zespołu. Trudno dziś powiedzieć, jak długo Adrian Buchowski odpocznie od gry. Niewykluczone, że do Czarnogóry nie pojedzie. Adrianowi Buchowskiemu życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. Na koniec magazynu Polska Siatkówka o wielkiej siatkarskiej uczcie, która szykuje się dziesiątego i jedenastego kwietnia w Atlas Arena w Łodzi. Turniej Final Four Ligi Mistrzów Mężczyzn z udziałem czterech najlepszych klubowych zespołów Europy. Znamy już skład tego turnieju finałowego, w którym zagra także polski reprezentant Skra Bełchatów. Na turniej Final Four w Łodzi nie ma już biletów od dawna, pozostało tylko kilkadziesiąt wejściówek dla osób niepełnosprawnych.
W Łodzi obok Skry zagrają włoski Betclic Trentino, obrońca tytułu, słoweński Ach Volley Bled oraz rosyjski Dynamo Moskwa. Pierwszego dnia Final Four jako pierwsi na boisko wyjdą siatkarze Skry i Dynama Moskwa. Drugi mecz to Betclic Ach Volley. Bilety na turniej rozeszły się na pniu, już od dawna ich brakuje. Pozostały tylko wejściówki dla osób niepełnosprawnych. Warto dodać, że mecze Skry Bełchatów w fazie grupowej obejrzało w łódzkiej hali ponad trzydzieści trzy tysiące widzów. To rekord świata. Skra Bełchatów będzie już po raz drugi organizatorem turnieju Final Four Ligi Mistrzów. Poprzednio organizowała taki turniej w dwa tysiące ósmym roku. Wtedy bełchatowianie zajęli trzecie miejsce, pierwsze Dynamo Kazań. Atlas Arenę budowano trzy lata. Koszt inwestycji zamknął się kwotą dwieście osiemdziesiąt siedem milionów złotych. Trybuny hali mogą pomieścić ponad dziesięć tysięcy widzów. To wszystko w magazynie Polska Siatkówka. Dziękujemy Państwu pięknie za wspólnie spędzony czas. Oczywiście widzimy się za tydzień. Proszę o nas pamiętać. Do zobaczenia.